No i cóż, tak wygląda <laughs> moje życie teraz. Dzień dobry, moje śliczne słoneczko. Dzień dobry, proszę, proszę. No. Nie to, tak? To czy nie to? Skusisz? Nie, nie ta. No dobrze. <laughs> Proszę, o to na pewno przyszłaś. Tak? Smaczna? No i to jest cud. No więcej nie weźmiesz, przecież tylko jednego możesz mieć. Poniosła. No i idziemy, wchodzimy, opowiem resztę. Byłam ciekawa, czy to się uda. Czy ona <laughs> przyjdzie w tym czasie. I chciałam, myślę, ciekawe, czy przyjdzie w jakim dniu tygodnia. Przychodzi codziennie, ale to akurat ten czas tutaj, gdzie planujemy z mężem wyjście, mogłoby się nie wydarzyć. Kochani moi, 5 sierpień, wtorek. Dzień, który mówi, wprowadza nas, tak jakby się mówiło o tym, w resztę naszego życia. Dzisiejszy dzień i w ogóle lipiec, sierpień, wrzesień to będą też dni, myślę, że wiele z Was chciałoby usłyszeć o fioletowym, o tym specyficznym odcieniu, który akurat w tej bluzce widać bardzo, bardzo wyraźnie. Też nie bez kozery przygotowałam, tylko tak no, mówiłam gdzieś właśnie już Wam i jedna z Was się ucieszyła, nie pamiętam tylko kto to był, że właśnie te fioletowe chodzą teraz za Wami. To są odcienie, one też w różowym bardzo często bywa właśnie ten odcień jeszcze jaśniejszy, taki ja nazywam takie odcienie ultra fioletowe, czyli to są te odcienie, ja nazywam je egzorcyzmującymi. One też wzbudzają agresję innych, zwłaszcza tych ludzi, przy których coś jest dziwnego, przy których jest trudna energia, ciężka energia. I mam też wrażenie i doświadczenie też takie z klientami swoimi, że jest to ten czas, jest światełko, że jest to ten czas, który mówi nam o tym, że żegnają się i jakby rozchodzą się drogi ludzi teraz. Natomiast mam wrażenie, że ten początek sierpnia, aż chyba to będzie do przed połową jakby się skończy, gdzie rozdziela nas z ludźmi, przy których są trudniejsze doświadczenia. Nie dlatego, że oni są źli, niedobrzy też, tak, tylko po to, żeby nie przeszkadzać ludziom w przepracowaniu czegoś trudniejszego. Czyli żeby być otwartym najpierw na fajne okoliczności życiowe, na fajne wydarzenia, to my musimy coś ze sobą zrobić jakby porządek, a zwłaszcza w tej energii, która jest związana z różnymi bytami też, tak, albo z tymi energiami, które jakby zaniżają naszą wibrację. Ale pożegnać się nie w zasadzie odciąć, wywalić, bo to się zadziało nie bez przyczyny. Więc tak jakby znaleźć zrozumienie, tak, pokój.
Z tym wszystkim, co nas ukształtowało i ukosztowało. Jeżeli to wy jesteście tymi, którzy doświadczają trudniejszych wydarzeń, czyli albo w ostatnim czasie przyciągnęli coś do siebie trudniejszego, tak? To tak, albo jesteście starymi duszami, tak? I tylko wy możecie jakby pomóc albo wytworzyć pewnego rodzaju przejście, albo też wy jesteście tymi, którzy w swoich aurach na ten czas będą mieli tyle tej energii, która nakłania do kontemplacji, do bycia samemu, wręcz czasami do tego, żeby ludzie się odsuwali. To jest kolor, który odsuwa ludzi, który jest związany bardzo często z ogromną podejrzliwością, tak? Ale też co za tym idzie. Nie z tym, że jestem podejrzliwy co do innych, tylko to jest też ta energia, która z miłością wita. Nie boi się niczego. Jest otwarta, więc będzie ciągnęło ludźmi dziś z problemami, z bardzo specyficznymi problemami, z którymi trzeba obchodzić się tak jakby w niektórych sytuacjach w rękawiczkach. To jest w ogóle kolor, słuchajcie, mojego dzieciństwa. To jest kolor, który towarzyszył mi aż do wieku 19 lat. Bardzo często i nawet taką sukienkę i więcej trochę niebieskiego, i on wtedy jest taki szaro-niebieski. Ja uwielbiam te szaro-niebieskie kolory. To są kolory, które uczą ogromnej pokory, więc te szaro-niebieskie, które pięknie, tak, to są te kolory, które układają nas w pogodzeniu się z losem, z oddaniem wszystkiego Bogu albo tej sferze duchowej. To jest bardzo ważny czas, który uczy nas pewnych po prostu tak zwanie lekcji na też wyrzeczeniach pewnych, na otwarciu przyjęcia wszystkiego, żeby to się transformowało. I w zasadzie ten kolor plus ten kolor, który wczoraj mi towarzyszył, który chciałam Wam pokazać, jeszcze do ciemniejszego, do jaśniejszego, łącznie z brązy i ja nie zawsze będę opowiadała o kolorach, żeby było jasne, przynajmniej tutaj. To są kolory, które pomogą Wam teraz się ułożyć. Pomagają też wakacje i to, że my sami przez to, jak idziemy, to mam taką wolę, silę walki, której na co dzień nie mamy, bo chcemy teraz coś zdobyć, tak? Za czymś się ułożyć, nie pozwolić, żeby coś przeszło koło nosa i wręcz jakby wszystko w nas mobilizuje się do tego, żeby szczęśliwie i dobrze coś przeżywać, a ponieważ to my to sami przeżywamy, to nie chcemy się rozdrabiać na drobnie i kiedy jesteśmy sami, żyć i funkcjonować w takim, no, uśmiechaniu się tylko i udawaniu, że jest dobrze. My chcemy tego dobrze i to jest dobry czas, ponieważ wakacje najczęściej spędzacie z bliskimi sobie ludźmi. Piękny kolor, zbliżający. To są też to, co przy nim właśnie można powiedzieć dobrze, że Miłeczka przyszła, to jest też nadzieja. Miłka też jak przyszła tutaj w pewnym momencie na jesień, w ogóle była taka kostrupata, taka w pewnym momencie już była tak brzydka i łysy ogon miała. I to jest kolor pewności siebie i powierzenia swoich własnych racji. Więc będzie dzisiaj na pewno działo się wszystko to, co będzie chciało wytrącić was z waszej racji.
I też nie wiedziałam, bo to generalnie zapowiadało już tę energię, bo tak jak wiecie, że ja tę energię, ci, którzy są tu ze mną więcej niż 7 lat też, tak? I co najmniej kilka, a jest takich, którzy są od samego początku jeszcze tamtego kanału. To są te energie, które właśnie powodują coś takiego. I zobaczcie, jeszcze tak niedawno wam powtarzałam i mówiłam, że przecież te wiewiórki tu przychodzą już chyba z trzeci rok, a może i czwarty. Tak? A może krócej, nie wiem, bo ja je liczę raczej pokoleniami i miotami. Ile miotów po prostu było. A bywało po dwa mioty w tym roku, były trzy wiewiórki, które miały po dwa mioty, dwie miały chyba dwa mioty, jedna miała jeden miot i w końcu w pewnym momencie już było 7 to się naliczyłam tych wiewiórek, a może było więcej. No i była Miłcia, która przyszła na jesień. Ja na początku takiej nie nazywałam, bo od pewnego momentu też już nie nazywałam wiewiórek, bo przebolałam bardzo stratę przez kota z trzeciej klatki chyba. Dobrze, nieważne. I w pewnym momencie, po trudniejszym wydarzeniu, kiedy ja chciałam, żeby wszyscy, gdzieś tutaj nagrywałam, może gdzieś wam to wrzucę i tutaj już nie będę mówiła, w każdym bądź razie ja wyszłam na balkon niechcący, chcąc, żeby sąsiedzi, bo mówiliśmy, ja nie karmię po to wiewiórek, żeby jak małpy do mnie przychodziły. Albo karmię tylko wtedy, kiedy z ręki weźmie i wtedy trzeba czekać na ten moment, kiedy są głodne. I przyszedł taki moment, kiedy wiedziałam, że muszę wstać, że już tam bałagan będzie zaraz robiony i obudzą sąsiadów i myślałam, że wszyscy sąsiedzi na pewno mieli ciężką noc. I myślę, wyszłam z orzechami i tak zamiast położyć, to ona siedziała na oparciu od fotela i pych jej z ręki dałam. I wielkie bum. Po prostu wow. Co się wydarzyło? Ja w ogóle tego nie planowałam, nie chciałam, nawet w mojej głowie nie było, nawet byłam na tą opcję, że nie powinny, żeby nie ufać innym ludziom, bo ludzie są po prostu jacy są. I co się wydarzyło? I ten moment zetknięcia się, ja trzymam i ona trzyma i teraz ona musi wyczuć ten moment, który przejąć łapki, przycisnąć, a ja odpuścić. On wypadł ten orzeszek, potem położyłam go blisko, ale to już było bardzo dużo. To był dla mnie taki wielki szok, słuchajcie, że nie wiem co. I ta już ja w tym momencie też wiedziałam, że zadzieje się coś bardzo dużego, ponieważ my mamy właśnie teraz z naszym nowym życiem. Trzymamy, coś trzeba odpuścić, a coś musi jakby zazębić, załapać. Coś niesamowitego, coś bardzo głębokiego z nas. I można powiedzieć, że po co teraz wyciągać już kartę, kiedy ta energia, ona się od teraz zaczyna. Ona już u mnie trwa jakiś czas, tak? I to był rzeczywiście taki przełom, taki wielki, specyficzną opowieść mam i ta odpowiedź znowu zostanie ze mną na zawsze i karty, które na to później sobie ułożyłam, zostaną ze mną na zawsze. Życzę Wam wszystkim takiego po prostu odczucia z tym, czego pragniecie, czego chcecie, albo inaczej, czego nie wiecie, że chcecie i pragniecie. Odpychacie to. Nie wiecie, że to będzie wielkie, coś wielkiego, tak? Cesarzowa odwrócona.
Dobrze. Więc zobaczmy. Czekajcie, bo tutaj nam się chowa świeczuszka. Oby się nie zapaliła. Nomen omen. Już nie będzie świeciła na razie. <laughs> Nomen omen. Czekajcie. No widzicie, taka energetyka. Część powie, co ty chrzanisz, babo głupia. O. Dobrze. Knocik wyciągnęłam. Będzie dobrze. No i zobaczmy tą energetykę dzisiejszego dnia, ale w ogóle to sama nie wierzę, że cud się wydarzył, że ona teraz akurat przyszła. Wow. Kapłan odwrócony. Prawda, miłość, tak? To, co najbardziej pewne w waszym życiu. I trójeczka mieczy odwrócona. Trójeczka mieczy odwrócona. Może przyjść do waszego życia i to jest ten dzień, kiedy otwieracie się na przyjście do waszego życia wszystkiego tego, co uważaliście, że jest niemożliwe w waszym życiu. I przyznam się, byłam ciekawa, czy ja będę w ogóle wam o tym zjawisku po prostu jakby opowiedzieć, czy ono będzie. Nie wiedziałam nawet, że to dzisiaj się po prostu jakby pokaże, ułoży. Dla mnie, czytając energetykę dnia dla was, wszystkie małe sygnały bardzo mocno się liczą, bo one pokazują, i zawsze też proszę o to, tak, Przenajświętsze Istnienie, żeby pokazało to, dynamika czytania, to, co pierwsze przyjdzie do tego czytania. No i cóż. Piękny dzień, piękna energia. Właśnie mi przychodzi, żeby tego tutaj nie upubliczniać, tylko na tym drugim kanale i żeby wyciągnąć po prostu nowe energie i zobaczymy, jak karty to pokażą. Także pamiętajcie, że dzisiaj jest piękny, wyjątkowy, wyjątkowy dzień. No i cóż, do zobaczenia następnym razem.